Siemanko wszystkim, Hubert Miściwojewski, M M A bądź na bieżąco, a razem ze mną Hubert Lotta.
Cześć, witam wszystkich.
Siemanko, e, Hubert, jak tam dawno ciebie nie widzieliśmy w klatce, coś tam się szykuje, coś tam się nie szykuje, jak to wygląda u ciebie?
Tak, myślę, że zawalczę na początku przyszłego roku, styczeń, luty, prawdopodobnie na organizacji Babilon są tam już jakieś wstępne plany, także fajnie było już zawalczyć wtedy sobie na kontrakcie. Dotychczas nie miałem żadnego kontraktu, także jestem cały czas wolnym zawodnikiem, ale myślę, że w początku roku coś tam podpiszę, nie?
Hubert, no właśnie, twoja ostatnia walka pod szyldem Babilonu, walka wygrana e, z Kacprzakiem. E, jak to wygląda? Szybko wróciłeś już od razu do przygotowań?
Yy, Może teraz nie jestem w przygotowaniach, ale cały czas trenuję sobie dosyć ciężko, ale takim tempem, żebym mógł sobie jeszcze to tempo zwiększyć później na końcówce przygotowań, nie? Także zwracam też dużą uwagę teraz na regenerację.
E, Hubert, masz dopiero trzy zawodowe walki, ale jesteś dość e, takim rozpoznawalnym zawodnikiem w polskim M M A. E, myślisz, że może ci to pomóc właśnie zdobywać coraz takie bardziej głośniejsze e, zestawienia?
Tak, myślę, że to może pomóc przede wszystkim pod tym względem, że organizacje wolą brać bardziej medialne osoby do walk niż zupełnie jacy, jakichś zawodników z delikatnie większymi rekordami, ale którzy nie są gdzieś tam rozpoznawalni, nie promują się gdzieś tam w tej sieci, w internecie. Ja staram się gdzieś tam promować, też robię różne rzeczy w tym kierunku, na przykład ten ostatni projekt, ta książka, którą gdzieś tam udało się stworzyć, także takie rzeczy gdzieś tam działają na moją korzyść. Myślę, że organizacje większe bardziej się później mogą interesować moją osobą.
No właśnie, słuchaj, może wspomnijmy troszkę o tej książce, ponieważ jest o tym projekcie bardzo głośno, nawet na każdej konferencji Fame M M A jesteś e, wspominany. E, przybliż może tutaj widzom, e, o co chodzi z twoją książką.
Teraz jest taka akcja, że zawsze z każdej sprzedaży pieniążki, jakaś część pieniążków jest y, kierowana na leczenie Marka Piotrowskiego, bardzo dobrego kickboksera, legendę polskiego kickboxingu. Teraz jego zdrowie się tam trochę pogorszyło i zbieramy jakieś pieniążki, jest taka zbiórka, także zachęcam do zamawiania. I Fame M M A też nam trochę w tym pomaga, tak? Oczywiście oni, ich obserwuje głównie młodzież i oni są też takim głównym kupcem tutaj tej, tej książki, tak?
E, Hubert, słuchaj, e, jesteś bardzo młodym zawodnikiem, e, ale też jest jeszcze jeden taki bardzo młody zawodnik swojej kategorii wagowej, Patryk Kaczmarczyk. E, jak ty skomentujesz właśnie to, jaką prowadzi swoją karierę, ponieważ Patryk naprawdę wystrzelił jak petarda. Stoczył kilka walk w bardzo krótkim czasie. Ty również jesteś bardzo młodym zawodnikiem, jednak tyle walk troszkę toczysz mniej. Czym to jest właśnie spowodowane?
Wiesz co, nie, może zbijam trochę więcej kilogramów na te sześćdziesiąt sześć kilo, nie wiem. Może akurat jego kariera się tak potoczyła, szczęście, los, to też może być taki losowy po prostu tutaj czynnik, że tak się potoczyło. Generalnie szanuję go jako zawodnika, jak dla mnie ma dużo umiejętności i fajnie się ogląda jego walki, przede wszystkim walczy efektownie, a to, że sobie krzyczy i coś, to mi to nie przeszkadza, robi po prostu otoczkę, chce być bardziej medialny, no i jak widać dobrze na tym wychodzi. <laughs>
No, jak widać, aktualnie jest posiadaczem szabli, tak?
E, słuchaj, no to a propos tego krzyczenia, może jest jakiś zawodnik, z, ku- z którym Hubert Lotta chciałby się zmierzyć, a jeszcze który o tym nie wie, twój przeciwnik.
Wiesz co? Nie mam teraz tak na szybko żadnego na myśli, ale kogo mi tam organizacja będzie chciała dać, to z nim sobie po prostu zawalczę. Były tam jakieś e, propozycje już kilku nazwisk. Zobaczymy, e, czy dojdzie do tej walki na początku roku i z kim to będzie. Plany się mogą zmienić, bo widzę, że ten zawodnik teraz gdzieś wskoczył na inną galę, także nie wiem, czy z nim zawalczę w lutym. Zobaczymy.
Polak?
Tak, z Polakiem miałem walczyć.
Okej, no to co, Hubert, no to nie zatrzymuję. E, Czekamy na ogłoszenie twojego kolejnego pojedynku, czekamy na ogłoszenie twoich również kolejnych, kolejnych pojedynków, żeby było ich troszkę więcej. I co? I do zobaczenia na przyszłych galach.
Dzięki.
Dzięki wielkie.